Słyszałem rozmowę między młodymi adeptami fotografii przyrodniczej i oni rozmawiali między sobą, wymieniali się tam doświadczeniami, zdjęcia, tam, a ja robię tak, ja ten, i wymieniali, wymieniali się autorami, różnymi autorami fotografii, foto, fotografów fotografii przyrodniczej i to mówili nazwiska y, zagraniczne. Ja mówię, przepraszam, chłopaki, a wy wiecie, kto to jest Włodzimierz Puchalski? A, a, a czy on jest z naszego okręgu, jeśli chodzi o okręgi fotografii przyrodniczej? No i wtedy się tak trochę podłamałem, bo ludzie chcą robić pewne rzeczy, ale nie znają korzeni. Myśmy się wychowali na Włodzimierzu Puchalskim, na jego fotografii. Ja dzisiaj też fotografuję przyrodę, a tak naprawdę wychowywałem się na jego, na jego dziełach i na tych właśnie pierwszych, na Bezkrwawych Łowach, na Wyspie Kormoranów, na Wśród Trzcin i Wód, na W Krainie Łabędzia. To były te cztery książki, które rozpalały przyrodnicze zmysły wielu, wiele pokoleń, wiele pokoleń e, e, przyrodników, e, nie tylko fotografów, nie tylko filmowców przyrody. Tak więc trzy lata temu pomyślałem sobie, że warto byłoby te dzieła, te właśnie cztery książki nazwane przez Jarosława Iwaszkiewicza Zieloną Serią, wydać na nowo, ale nie robić reprintu, nie skanować starych książek, tylko odszukać oryginalne negatywy, zeskanować je, jeśli zniszczone, wyszorować, w cudzysłowie tak powiem, wyczyścić, usunąć zadrapania, rysy, ślady po kurzu, odświeżyć, nadać im nowy blask. Taki, jaki one miały na początku. Eee, dalsze kroki musiały być takie. Musieliśmy uzyskać do tego prawa, bo wiedzieliśmy, że negatywy i wszelkie inne zdjęcia na papierach wywołane leżą w muzeum w Niepołomicach, na Zamku Niepołomickim. No i to była pierwsza rzecz, żeby tam dotrzeć. Druga rzecz, otrzymać prawa, żeby wydać te książki na nowo. Założenie było takie, żeby książki były wydane w tym samym stylu, w tym samym układzie graficznym, tak samo po kolei zdjęcia i tak sam, taki sam układ fotografii. Natomiast, <clears throat> żeby nie powielać tego, co możemy kupić sobie na Allegro na przykład, czy w antykwariatach, te oryginalne książki z lat pięćdziesiątych, usunęliśmy teksty, pozostawiając tylko pierwsze strony z rysunkami. Najczęściej one były pana Władysława Siwka, pani Haliny Gucze, nieżyjących już również. Natomiast całą resztę opowiadań miało, mieliśmy w zamyśle wrzucić jako audiobook na płycie na końcu książki. I to jest. Ale audiobook ma na początku miał być typowym audiobookiem, że wybieramy sobie fajnego aktora i on czyta sam do końca. Ale to ewoluowało i okazało się, że no dobra, to Bezkrwawe łowy, cztery postaci są. E, szukamy autora do głównej roli. Pana, nie powiem jeszcze, chociaż wiadomo, część, część, część wie. Szukam, szukam po internecie, e, W, w filmikach jakichś tam aktorów dubbingowych. W końcu wybieram Włodzimierza Pressa. Dzwonię do pani Anny Puchalskiej, z którą już żeśmy się znali, bo już prawa były, już była umowa podpisana na robienie pierwszej książki Bezkrwawe łowy. Dzwonię, ona zachwycona, że super, jakby ojca słyszała, ona jest zachwycona, nawet wzruszona była taka przez ten telefon. Dobra, Włodzimierz Press, pierwsza rola, Włodzimierz Press jako Włodzimierz Puchalski. I <clears throat> w Bezkrwawych Łowach cztery postaci, tam, znaczy trzy postaci plus raz był lektor w pierwszym opowiadaniu i druga postać w Bezkrwawych Łowach Wiktor Zborowski i trzecia młody taki chłopaczek od dubbingów Wida Postolakis-Guziński. No to dobrze, fajnie, w porządku, bawimy się dalej. Bezkrwawe łowy wyszły. Teraz czas na Wyspę Kormoranów. Jak zacząłem się wczytywać po raz kolejny, ale po wielu, wielu latach w tekst i, wybie- i dzielić tekst na role, okazało się, że Wyspa Kormoranów ma ich trzydzieści, na trzydzieści postaci. Włodzimierz Press, kto jego żoną mógłby być? No, mm, e, pan Włodek Press zaproponował, to może pani Anna Seniuk. Pani Anna Seniuk na początku powściągliwie, ale zgodziła się, a potem już chętnie przychodziła do studia nagrywać. No i wielu innych aktorów tam doszło. Wiktor Zborowski był znowu, nie, w Wyspie Kormoranów Wiktora Zborowskiego nie ma. Mamy nowszych, młodszych y, aktorów, Jarosław Boberek, y, Grześ Pawlak y, i ze starszego pokolenia Marian Opania, Stanisław Brudny, cudowna rola Starego Mazura, tego tam ze zdjęcia w opowiadaniu W gościnie u Starego Mazura. Ja dzisiaj pokażę kawałek, więc nie będę już teraz rozciągał tego. Kilka dni temu, trzy dni temu, dwa dni temu, bo wczoraj, wczoraj, przepraszam, wczoraj dotarła do nas książka trzecia już, Wśród trzcin i wód, czterdzieści siedem postaci. Na szczęście w Krainie Łabędzia, czyli tej czwartej, ostatniej, która będzie za dwa miesiące, jest też trzydzieści, no tam może trzydzieści dwa. Ale jakoś to ogarnęliśmy. Zabawa w studiu była czasem przednia, czasem człowiek się pocił tak jak my dzisiaj. W nagraniach brali udział naprawdę dzieci aktorzy, dzieci, dzie, dzieci grające role dubbingowe do filmów dla filmów animowanych, i, ale też myśmy sami zagrali sobie parę ról, no dlaczego sobie odmówić i nie przejść do historii w książce z Puchalskim. E, też i nasze dzieci, nasi koledzy, dzieci naszych kolegów, no bo trudno było ściągać aktora na jedno zdanie do studia. No to były jedno, jednozdaniowe rulki, więc liczyłem się z tym, że dzieciaki dobrze to zagrają i okazuje się, że dzieciaki zagrały to o wiele lepiej niż ich rodzice po prostu. No rodzice to takie siamajdy powściągliwe czasami, że... Um, Ale muszę powiedzieć, że jeśli wchodził aktor przed mikrofon, to miałem święty spokój. Kilka ról było takich, które w ogóle nie ingerowałem w jego interpretację. Ja miałem inne wyobrażenie roli, ale jak on pojechał tą swoją rolę, mówię, o, to już tutaj nie mam nic do gadania. Jest sto razy lepiej, niż sobie wymyśliłem. Proszę Państwa, żeby nie... Prze... Aha, czyli że jest audiobook, to powiedziałem, że są nowe książki, że za dwa miesiące będzie W krainie łabędzia, ale jeszcze powiem, że na koniec roku będzie piąta książka, której jeszcze nie było nigdy. I to będzie książka pod tytułem Moje werki. Tak Puchalski pisał na swoich na paskach negatywów moje werki z łódką, moje werki z, z budami. I to były jego zdjęcia podczas pracy w terenie. Nie, tam przy budach, na łódkach, na czółnach. I to będą zdjęcia dotąd niepublikowane, ale w każdej z tych trzech książek jest jedno zdjęcie, które nie było dotychczas publikowane. To pierwsze, przed wstępem. W każdej jednej jest zdjęcie niepublikowane dotychczas, którego jeszcze wcześniej nie widziałem. I w tej piątej książce będzie około dwustu zdjęć dotąd niepublikowanych, plus wspomnienia, zapiski z kalendarzy, plus, to będzie niezła chyba rzecz, plus recenzje znanych postaci ze świata nauki, między innymi Jana Sokołowskiego, bardzo nieprzychylna recenzja dotycząca W krainie łabędzia, doktora Żabińskiego, równie nieprzychylna recenzja. E, także takie rzeczy będą w tej piątej książce, też z audiobookiem, czy tam z płytą, z multimediami.